Masz tylko sześć godzin, by pożegnać się z ciałem. Sześć godzin, by zamknąć żal jak kamienną bramę. Sześć godzin nim ikry wolnej woli dopłyną do źródła, gdzie strach już nie boli.
Nitka wysnuwa się z naszego ciała. Pęka szew istnienia, jakby dusza szeptała. To nie był twój gniew, to było uśpienia brzemię. Całe życie modliłem się do dziadka w chmurach, do autorytetu z nieba, lecz prawda spała w strukturach. Mówili klękaj, klękałem, aż zabrakło tchu. Aż ktoś mnie obudził, wróciłem do ja, nie do snu. Nie istnieje tron, na którym siedzi zbawca. Jest tylko świadomość, co rozkuwa łańcuch i znika w światłach świadka.
Masz tylko sześć godzin, by pożegnać się z ciałem. Sześć godzin, by zamknąć żal jak bramę. Sześć godzin nim ikry wolnej woli dopłyną do źródła, gdzie strach już nie boli.
Biegnę ku światu, gdzie inkarnuję się kim chcę. Nie pytam o pozwolenie, sam wybieram sens. Pole planka pod stopą pulsuje jak pieczęć. Czytam kod istnienia jak najstarszą księgę. Informacja jest Bogiem bez twarzy, bez tronu, a ja mam do niej wgląd, bez pośredników, bez dzwonów. Ziemskie kajdany opadają jak rdzawe drzwi. Czakry otwarte, siedem głosów mówi jednym ty.
Nie ma winy, nie ma kary, nie ma musisz ani kiedyś. Jest decyzja, jest moment i już nie uciekasz.
Stajesz się. To nie koniec, to reset pamięci. Śmierć to tylko zmiana częstotliwości. Jeśli boisz się puścić, to znak, że trzymasz cień, a ja puszczam wszystko. Imię, historię, dzień.
Masz tylko sześć godzin, by pożegnać się z lękiem. Sześć godzin, by stać się własnym dźwiękiem. Sześć godzin, a potem już wiesz. Źródło nigdy nie było gdzieś. Źródło zawsze było w tobie.